Witamy wszystkich o poranku. Naszego poranku witamy wszystkich. Kawą, cappuccino z widoczkiem pięknym tutaj na Andy.
Znowu nas zakorciło i wjechaliśmy w jakieś totalne szutry, wąskie drogi, ale za to przepiękne widoki. Jedziemy zobaczyć alternatywne do kolorowych, tęczowych gór, inne góry, podobno też tęczowe. Eee, zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze dziewięć kilometrów w prawo. Palcoyo, o. Montaña de Colores, Pal- Palcoyo.
Jedziemy do alternatywnego punktu widokowego na Rainbow Mountain. Zobaczymy. Już jechało kilka busików, także nie jest już taki dziki, dziki, ale też leży na około pięciu tysiącach metrów. Zobaczymy, jak wysoko uda nam się wjechać. Jesteśmy dopiero na pierwszym punkcie widokowym.
Wiem, że dyszę, ale jesteśmy prawie na pięciu tysiącach metrów nad poziomem morza. Góry tęczowe albo ich alternatywa, jak wolicie. <laughs> Wiem. Po prostu nie chce się schodzić. Stoi się na tych pięciu tysiącach metrów i naprawdę trochę się chcę tu zostać. Ale jedzenia nie ma, łóżka nie ma, picia nie ma. Może lepiej zejść na dół. Ale pięknie, nie? Kurde, po prostu bajecznie. Cusco. Wczesny ranek, zimno jak cholera. Ale my szykujemy się na miasto. Pieprzu dużo. I po śniadaniu idziemy. Jesteśmy na kempingu ym, y, oficjalnym, płatnym. Y, I jest tutaj takie mini, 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 mini pequeño Bad Kissingen. Znaczy, chodzi mi o to, że jest kupę różnych kamperów. Przeróżnych, Francuzi, Niemcy, yy, I inni jacyś jeszcze. Ludzie też tu zostawiają auta i biegną do swoich krajów. E, także przeróżne rozwiązania można podpatrzeć i zobaczyć, jak sobie ludzie funkcjonują. O, namiot dachowy. Przypominam, że jest tak zimno, że <gasps> para leci z ust, może tego nie widać, ale tak jest. Toalety skromnie. Nie ma co tam. To nikt rano nie weźmie prysznica i wieczorem też nie. Chyba że jest chojrak i chojrakuje, to może sobie brać. W ciągu dnia się bierze prysznicę. O, także tutaj przeróżne rozwiązania można zobaczyć. Hello! Cusco Inkowie nazywali pępkiem świata, ale nie pępkiem pępkiem, tylko bardziej chodziło o to, że to takie centralne miejsce na świecie. Na tym placu został właśnie stracony inkaski ostatni przywódca w tysiąc pięćset trzydziestym szóstym albo jakoś tak wieku.
Tu tak Amaru. Tupac Amaru.
Tupac Amaru. Ale dokładnie nie pamiętam, jak się nazywał i to słabe jest. Więc mówię ostatni inkaski przywódca. I Hiszpanie pobudowali tu tysiąc pięćset dwa dziewięćset katedr, żeby wiadomo było, że to oni tu rządzą.
Na ruinach chyba jakiejś inkaskiej świątyni.
Jedna ze świątyń, jedna z katedr jest postawiona na ruinach świąt-, świątyni inkaskiej. Cusco przechodziło przynajmniej trzy trzęsienia ziemi, największe od ostatnich pięciu, pięciuset lat i wszystko. Dużo, dużo budynków zostało zniszczonych, a ruiny inkaskie się trzymały. To takie ciekawostki. Cusco jako miasto inkaskie było tak zrobione jako na kształcie, na planie pumy. Można zobaczyć to na starych rysunkach, że miasto jest tak zaprojektowane, jakby było na planie pumy. To ciekawe, nie?
Bardzo ciekawe.
Jak przyjedziecie do Cusco, zresztą jak w każdym dużym mieście turystycznym, żadnego problemu, żeby gdziekolwiek się wybrać, bo każda agencja turystyczna, a jest ich multum na mieście, załatwi ci wszystko, czego potrzebujesz. Zabierz jednakże ze sobą, ze sobą kartę Visa, a nie Master, bo Master często nie jest akceptowana w Peru.
A propos jeszcze z poważnych rzeczy. W Peru, jak i w większości, jak i we wszystkich krajach, w których byliśmy w Ameryce Południowej, spokojnie można kupić kartę prepaidową do telefonu i później doładowywać ją. W Boliwii było troszeczkę bardziej trudno, bo trzeba było dodatkowo zarejestrować w jakimś urzędzie, takim nie urzędzie, w biurze, takim, gdzie sprzedają, główniejszym, te karty, numer I M E I telefonu trzeba było zarejestrować, żeby móc używać to wszystko normalnie, legalnie. A tutaj e, testujemy drugą kartę w Peru. Był to Movistar, który słabo działa tylko w dużych miastach. I teraz będzie Claro, które ma, ma szansę zadziałać e, e, lepiej. Zobaczymy.
Mieliśmy pytać się o coś policjanta, ale okazało się, że policjant jest policjantką. Taką za mną, no właśnie dlatego mówię. I nie zapytaliśmy się, bo ogarnęła nas trema, szczególnie męską część tutaj tych wycieczki po Cusco. Pogoda jest taka średnia, dlatego że w nocy cztery stopnie, około trzech na plusie. W dzień, jak widać, większość chodzi w kurtkach lub żakiecikach cienkich, ale są też odważni, zwłaszcza Europejczycy albo Amerykanie, w krótkich rękawkach, w klapkach spacerują, chłoną e, przyrodę, powietrze, kuskeńskie klimaty, inne historie, które tutaj są aż nasiąknięte e, południowoamerykańską e, kulturą.
Krzyśku, tak można? Tak wysoko.
Tutaj tak można wozić różne rzeczy, nikomu to nie, nikomu to nie przeszkadza. A w ogóle, a propos, a propos w ogóle. Można przechodzić przez jezdnię gdzie się chce, kiedy się chce i na jakim świetle się chce. Policjanci patrzą na to przymrużeniem oka, gwizdają, ale na pewno nie na ciebie. Także spokojnie można sobie maszerować, łamać przepisy i czuć się troszeczkę pewniejszym, że nie dostanie się mandatu. Inne, z innych rzeczy można jeździć takimi autobusami, które tutaj są. Wskakuje się do nich, wyskakuje się, można zatrzymywać między przystankami. Główna tylko sprawa, najważniejsza, trzeba wiedzieć, gdzie się chce jechać i który gdzie jedzie.
Yo tengo solo esposa.
Nie samymi zabytkami człowiek żyje, czasem trzeba coś zjeść, więc idziemy na market spożywczy, nakupić trochę jedzenia.
Patrz, jakie piękne, zobacz, zobacz, jakie piękne, byś mógł mi kupić, ale po co?
Się zastanawiam, czy sam sobie nie kupić, tylko że to trochę kretyńskie, żeby facet stary w moim wieku, jak wszyscy wiedzą, po pięćdziesiątce, takie torebki nosił.
Jesteśmy na największym centralnym markecie San Pedro. Tutaj turysta może kupić wszystko, co mu się podoba żywnie, a nawet i oczywiście, co jest mu zbędne.
I co jest mu zbędne.
Wszystkie pamiątki i inne prezenty, które są konieczne. Czapki, szaliki, poncza, e, długopisiki z napisem Peru e, i otro. I inne.
Musimy się przebić przez całą tą cepeliadę, żeby dojść do najważniejszych rzeczy dla człowieka, do jedzenia. Okazało się, że żadna wizyta na targu nie obędzie się bez degustacji, a właściwie już obżerania się ceviche. No i teraz kolejna porcja wchodzi do żołądka.
A ceviche peruwiańskie jest dużo lepsze niż e, chilijskie, chociaż z innej ryby. Nie morskiej. Musimy jechać na wybrzeże Peru, żebym ja mogła wybrzeżowe ryby peruwiańskie zjeść.
Ok, przyjmuję rozkaz, wykonuję.
Perfecto. Buen día. ¿Cuánto mango? El kilo siete soles. Siete, perfecto, tres. Un kilo.
Co robi mangożerca? Kupuje mango.
Można by tak spacerować uliczkami Cusco, przepięknego miasta, w samym sercu Peru i chciałoby się powiedzieć, że wszystko jest idylliczne, jednak obżarstwo po obiedzie skutkuje brakiem chęci do łażenia. Ciasnota na ulicach odbiera radość poznawania. No dobra, nie ściemniam już. Ten murek z tyłu podobno czasy pamięta tego tam Tupaca Amaru, co go tutaj zastrzelili, powiesili, rozcięli, nie wiem co mu zrobili.
Głowę mu, głowę mu ścieli, głowę.
Rozcięli mu głowę. Więc jak mu rozcięli tą głowę, to się skończył czas Inków. Niestety nastał czas Hiszpanów, zburzyli wszystko, postawili mnóstwo kadet, kościołów, na przykład takie jak tamta.
Bardzo, bardzo nam się w Cusco podoba, przepiękne miasto.
Doszliśmy do centrum wszechświata. Czekolady swojskiej produkcji.
Mięsa, chodźmy do mięsa.
Idziemy teraz na mięso, bo będziemy kodować znowu rosół. Nie.
Żarki, żarki. Żarki, suszone mięso z alpaki. Alpaka? Dobra, to później. Mówi, że niby nie, się będzie nie, film, nie filmować.
A.